Cześć wszystkim, witam na kanale. Dzisiaj opowiem Wam o rosyjskim pancerniku dziesiątego tieru, jakim jest Kremlin. Okręt prezentuje się w taki, w taki sposób w malowaniu historycznym. Kamo ma takie statystyki. Okręt, okręt wygląda tak, bardzo ładnie się prezentuje, bardzo, bardzo fajna linia. Model tego okrętu jest taki bardzo, bardzo fajny, troszkę zbliżony do Moskwy. Okręt jest e, oczywiście spory, jak na pancernik, jest naprawdę dużych rozmiarów. A Battle Honorsy wyglądają w taki sposób. No, jestem w trakcie, w trakcie robienia, kończenia tego okrętu. Więc wyglądają one tak. Statystyki okrętu prezentują się w taki sposób. Mamy dosyć sporą pulę życia, sześćdziesiąt sześć tysięcy. Obrony też dosyć, dosyć fajne jak na, na, na pancernik. Nie są jakieś powalające, ale, ale całkiem ok. Manewrowość. Jest to dosyć szybki pancernik, w miarę zwrotny. Możemy gdzieś tam jakąś salwę wykręcić, albo przynajmniej część tej salwy. Radzi sobie też fajnie z dedekami, gdzieś tam możemy troszeczkę tych torped wykręcić. Działka czterysta pięćdziesiąt siedem milimetrów, dziewięć luf, trzy wieże. Bardzo długi reload. Fajnie się kręcą te działka, nadążają za okrętem gdzieś tam na zwrotach. Jakiś pancernik sobie przy, przycelujemy, to spokojnie możemy sobie kręcić, czy, czy za jakimś krążkiem jesteśmy w stanie nadążyć tymi działkami. Dodatkowa osiem, osiem razy dwa, sto trzydzieści milimetrów. Też zasięg taki całkiem, całkiem ok. Mógłby być ciutkę większy, ale, ale i tak nie jest, nie ma tragedii. Fajnie, fajnie to dodatkowo pracuje. Jest tam, jest w stanie zrobić spory damage gdzieś tam jak, jak przejdziemy do takiej walki w zwarciu, czy, czy gdzieś tam potraktować jakiegoś dedeczka, który do nas blisko podpłynie, także całkiem, całkiem spoko. Statystyki pelotki. Pelotka na tym okręcie jest naprawdę, naprawdę dobra. Troszkę porównywalna do, do pancerników amerykańskich, naprawdę lotniskowce. Gdzieś tam lotniarze są niejednokrotnie zdziwieni, że bardzo dużo samolotów jesteśmy w stanie strącić. Mimo tego latają na nas, no bo widzą ruski okręt, to mówią, a to cię spalę, ale, ale naprawdę można sporo tych samolocików strącić. Zakrycie trzynaście przecinek osiem kilometra.
Co mamy na tym okręcie? Więc tak, mamy precyzję trójeczkę i mamy też dodatkową gaśnicę, więc w grze mamy dostępne cztery gaśnice na tych okrętach. Wyposażenie, jakiego używam, czyli standardowe Supplies, <clears throat> Equipment, rozrzut, silnik i ster. Można się pokusić o, o ster w drugim, ewentualnie zostawić ten silnik, a, a w trzecim slocie zmniejszyć wykrycie. Widziałem właśnie, że polecają, polecają grę z e, tym wykryciem na, na, na Kremlinie, żeby gdzieś tam nie być od początku bitwy sfokusowanym, gdzieś tam podpłynąć sobie, zająć fajną pozycję, jeszcze właśnie nie będąc wykrytym i, i dopiero wtedy sobie gdzieś tam zaczynać robić jakiś damage. E, Kapitan. Ja używam legendarnego kapitana. Mój build wygląda w taki sposób. Na zwykłym kapitanie build będzie bardzo zbliżony. W czwartym perku oczywiście weźmiemy sobie pierwszą opcję. Reszta myślę, że będzie wyglądać bardzo podobnie. <clears throat> W dwunastym perku też weźmiemy pierwszą opcję na zwykłym kapitanie, żeby jednak ten kadłub troszeczkę wzmocnić. Myślę, że może, może kiedyś przerobię tego kapitana, albo może jeszcze jak można go skomponować, to oczywiście w dziesiątym perku wziąć pierwszą opcję zamiast Honor Seekera. W jedenastym ja używam Demolition Experta, ale pokusiłbym się też, może komuś to będzie pasować, właśnie podbicie troszkę tej dodatkowej, która całkiem, całkiem fajnie działa. W piątym perku też się zastanawiam, czy nie zmienić na, na drugą, na dodatkową precyzję, na tą drugą opcję, żeby mieć pięć precyzji w bitwie, bo miałem bitwy, w których brakowało mi po prostu tego jednego użycia. Tak to strzelanie na precyzji robi dużą, dużą różnicę na tym okręcie. <clears throat> Tak więc ta piąta precyzja mogłaby zrobić fajną robótkę. No i w zasadzie, w zasadzie to tyle. No w trzecim perku ewentualnie poza, poza właśnie podbiciem tej e, artylerii, e, jak nie mamy, jak nie mamy okrętu gdzieś tam dosyć mocno, dosyć mocno uszkodzonego, to można jeszcze oczywiście wziąć sobie pierwszą opcję, ale myślę, że i tak, i tak ta trzecia opcja nawet na zwykłym kapitanie e, gdzieś tam e, no, zrobi nam dosyć dużą różnicę. <clears throat> Więc jeśli o statystyki tego okrętu, to chyba wszystko.
Jakieś takie słabe, mocne strony tego okrętu. No więc e, okręt jest troszeczkę dziwny. No, W G chyba chciało mu dać, e, wyspecjalizować go w zasadzie pod każdym kątem, a troszkę to nie, nie, nie wyszło. Jak coś miało, ma być do wszystkiego, to wiadomo, jak to wychodzi. Tak więc e, ze słabych stron, no na pewno kadłub. Nie jest to okręt taki jak na, na wersji e, pecetowej. Nie jest aż tak twardy. Jest w stanie coś tam, coś tam przytankować, ale, ale potrafi naprawdę zebrać porządną gułę. Gdzieś tam troszeczkę z dziobu możemy sobie potankować, gdzieś tam fajnie skontowani też, też dosyć spoko to wygląda. No burtę pokażemy, to, to naprawdę jesteśmy w stanie gdzieś tam zebrać. Ale, ale do najtwardszych okrętów e, bym go nie zaliczył. W walce snajperskiej też sobie średnio radzi. No jesteśmy tu naprawdę skazani na R N G, na ten rozrzut, który jest kosmiczny po prostu na tym okręcie, nawet na tej precyzji trójce potrafią, potrafią te pociski polecieć po prostu tak dziwnie, że, że nawet w jakiś pancernik z całej salwy zamiast, nie wiem, wejść siedem pocisków, osiem, to, to potrafią wejść jeden, dwa. W półdystansie ten okręt sobie zaczyna fajnie radzić. Gdzieś tam jak zmniejszymy ten, tą odległość do celu, to już, już całkiem fajnie, fajnie te działka zaczynają pracować poniżej tych dziesięciu kilometrów. Troszeczkę jak na Leninie to wygląda. Jak podpłyniemy gdzieś tam już w walkę burta w burtę, no to też to całkiem fajnie wygląda. Gdzieś tam ta dodatkowa też dużo robi. Fajnie wsadza pożarki, robi dosyć, dosyć sporo, dosyć spory damage. No ale musimy uważać właśnie na to, że, że nie jesteśmy aż tak twardzi jak na przykład taki Grosser Kurfürst, czy, czy właśnie inne niemieckie pancerniki. Nie jest aż tak twardy. No i w zasadzie, w zasadzie to chyba tyle. <clears throat> Także gra z flanki gdzieś tam raczej, raczej dobrze skontowani, starać się unikać, gdzieś tam nie wpływać jako pierwszy pancernik. No nie jest to zbyt dobre, dobre rozwiązanie na nim. Lubi, lubi gdzieś tam zebrać fajną, fajną, mocną salwę. Ludzie o tym wiedzą i dosyć często fokusują ten pancernik. Ale, ale z flanki gdzieś tam właśnie jak, jak nam e, przeciwnicy pozwolą gdzieś tam się opłynąć troszeczkę, zmniejszyć ten dystans, to jesteśmy w stanie naprawdę, naprawdę zrobić bardzo duży damage. A do tego właśnie jak R N G zacznie nam losować, losować dosyć fajne salwy, że będą wchodzić cytadelki i, i z salwy będzie wchodzić dużo pocisków, to, to naprawdę potrafi zrobić duży damage gdzieś na poziomie stu dwudziestu tysięcy, może troszkę więcej. Gdzieś tam jak jakiś bocik wpadnie czy dwa, to, to naprawdę można na, nastrzelać gdzieś koło stu trzydziestu tysięcy.
Samolocików też dosyć dużo strąca. Fajnie sobie radzi z dedekami, to też będzie widać w jednej z bitew, jak, jak dedek próbował mnie zraszować, a, a dostał, no zdziwił się troszeczkę, że pancernik jest w stanie wykręcić sporo torped i, i gdzieś tam się odwdzięczyć fajną salwą. Tak więc to w zasadzie tyle, no i zapraszam, zapraszam do oglądania. I mamy pierwszą bitewkę. Cage. <clears throat> Tak więc płyniemy sobie troszeczkę w kapa, żeby go spróbować przejąć, troszeczkę damage'u przytankować, gdzieś tam ostrzelać, ostrzelać wrogie pancerniki, wrogiego krążka spróbować trafić. Musimy uważać na torpedy, które będą lecieć w naszą stronę od niszczycieli. Oczywiście na, na spot od lotniarza, na samolociki. Nasz, nasz lotniarz oczywiście już wyspotował wrogie okręty. Gdzieś tam powoli zacznie torpedować niszczyciele. Więc wychodzi nam tu Baltimore. Salwa oczywiście po skałce, ale coś tam żeśmy trafili. Wyskoczył nam lotniskowiec, spróbujemy go trafić, dosyć mocno przytrzepać. <clears throat> Będzie to trudne, bo chowa się za skałkę, ale spróbujemy. No. Już całkiem nam zniknął, może wyjdzie z drugiej strony. Spróbujemy tutaj Donskoja przycelować. Lotniarz nam go troszeczkę przepchnął. <clears throat> Więc już mamy lekki fokus też od wrogich okrętów. Staramy się tutaj na tej mapie być w obrębie kapa, gdzieś na, trzymać się pancernikiem na linii. No i spróbujemy poczęstować tego Midwaya. Ten Baltimore podpłynął nam w zasięg dodatkowej, także też go będziemy oklepywać. O, piękna salwa w, pance w lotniskowiec. Już stracili dwa okręty. Republika nas też dosyć mocno bije tutaj w burtę.
Właśnie to chciałeś mi powiedzieć. Rodzice przygotowali to trzydzieści lat temu z myślą o dniu, w którym zostanę ojcem.
Spróbujemy jej troszeczkę oddać. O, z cytadelą i widać właśnie jak, jak działa rozrzut na tym okręcie. Mieliśmy pancernik wystawiony idealnie burtą, a wyszły tylko trzy pociski na precyzji.
Port to celebrate
Znaczy bez precyzji, przepraszam. Teraz pójdzie z precyzją.
Nie jestem w ciąży.
No już troszkę lepsza salwa, sześć pocisków.
Żeby nie dowiedział się o chorobie.
Musimy upolować tego D D K. Także przepięliśmy się na haeki.
Nigdy nie chciałam mieć dzieci.
Płyniemy za nim.
Wstydziłam się braku instynktu macierzyńskiego, ale w końcu to zaakceptowałam.
Tam jeszcze Republika do nas strzela. Że odpłyniemy troszeczkę, żeby przestała nas, nas oklepywać za darmo.
Potem poznała ciebie i wszystko się
Lotniarz nam wyświecił niszczyciela.
Teraz chciałabym zajść w ciążę. Oboje o tym marzymy.
No i zaraz powinno być po nim.
Ale to niemożliwe. Nie wychowam dziecka.
No i mamy fraga. Teraz wracamy do kapa. Będziemy sobie robić już damage na tych dwóch pozostałych okrętach. W zasadzie bitwa jest już wygrana. Bardzo szybka bitwa.
Musimy mieć dzieci. Teraz tak mówisz, a za pięć lat powiem to samo.
Jeszcze torpedki.
Nieprawda.
<clears throat> No i mamy Musashi. Spróbujemy go poczęstować na precyzji.
Nie chcę czuć się winna. Właśnie o tym chciałam porozmawiać.
No, nie najgorsza salwa. Damage za, za połowę wszedł. Może uda nam się strzelić jeszcze raz.
Zasługujesz na coś więcej.
No, troszeczkę się ustawia do nas dziobem, więc będzie trudno go trafić. Ale spróbujemy. Mieliśmy jeszcze precyzję odpaloną. Troszkę lepsza salwa, chociaż też nie jakiś, nie jakiś wybitny wynik.
Gdzie Westo? W środku? Nie.
No i to już w zasadzie będzie jego koniec.
Pozwoliłeś mu odejść? Nawrócił się. Nawrócony uciekinier. Wyżył się.
No i bardzo szybka pierwsza bitwa. Przechodzimy do drugiej. Haven, mapa na cztery kapy. Skręcamy sobie w kapa, w kapa B. Będziemy próbować go przejąć. Gdzieś tam e, staniemy sobie za skałką, żeby mieć troszeczkę osłony. I postaramy się tam gdzieś e, sfokusować jakiś pancernik, jakiegoś krążka. Musimy oczywiście uważać na torpedki od D D K, bo dedek prawdopodobnie też będzie gdzieś kręcił koło kapa B. Czasami dedeki wpływają też, opływają mapkę, wpływają od kapa A, więc trzeba tam uważać. Dobrze, jak idzie tam jakiś krążek, ewentualnie jakiś dedek, który jest w stanie poradzić sobie z innym dedekiem. Dobrze, jak lotniarz też wyspotuje właśnie tam e, pod kapem A B, żeby wiedzieć, czy, czy coś tam nie idzie. Bo mamy akurat przejęte już w zasadzie trzy kapy.
No i mamy Shimę, spróbujemy ją trafić. Nie mamy nic innego w zasięgu z A P ku, więc też nie będzie jakaś wybitna salwa. No, tylko jeden pocisk w celu. Ale może się uda jeszcze ją poprawić z H E ków.
Zgubiliśmy wesele.
Musimy uważać, bo w kapie B też jest dedek. Gdzieś tam się kręcił, więc trzeba uważać na torpedki. Przepinamy się na apeki i będziemy polować na grubszą zwierzynę. <clears throat> Tam jeszcze Shimka ładnie zebrała. Taka salwa w ciemno troszeczkę. No i spróbujemy pobić trochę tą Montanę, która jest burtą do nas. Staniemy dziobem do, do D D K, żeby gdzieś tam nie, nie wpakował nam kompletu torpedek. No i zaraz pójdzie precyzja i salwa w burtę. No, nie była to jakaś e, dobra salwa. Oczywiście e, rozrzut na tym okręcie jest bardzo duży. Dużo zależy od R N G. Spróbujemy poprawić tą Montanę. Strzelimy w Montanę i, i będziemy e, męczyć tego D D K, co jest przed nami, w zasięgu dodatkowym, więc możemy go tam troszeczkę pobić. Jeszcze torpedki otrzymy, wykręcimy większość z nich. No i jednego D D K nie mają, <clears throat> więc możemy troszeczkę już sobie podpłynąć do przodu. Tu jeszcze spróbujemy wyjść ze skałki, poczęstować Yamato, które jest dziobem do nas. Nie byłem pewien, czy on płynie do przodu, czy, czy stoi w miejscu, czy do tyłu, więc taka trochę salwa w ciemno, ale dosyć ładnie weszło w burtę, w dziób, siedem, siedem pocisków. Więc teraz już, już płyniemy do przodu. Tak, Yamato się troszeczkę, troszeczkę skątował, wycofuje delikatnie do tyłu. Spróbujemy go poprawić jeszcze. Się wykręca, poprawka, precyzja.
Nigdy się nie rozstaniemy. Nigdy. Żadnego gniewu,
No niestety tylko dwa pociski. Właśnie to jest, to jest ten rozrzut Kremlina. Przy słabym, przy słabym <laughs> losowaniu R N G, że tak powiem, to, to naprawdę nie jest okręt, który, który jest w stanie gdzieś tam posnajpić jak Yamato. No ale strzelajmy dalej w te Yamato, spróbujmy je skończyć. Już sobie możemy powoli puszować w K P C. Drugie Yamato też idzie w naszą stronę. Będziemy trosze, zatrzymamy się troszeczkę, żeby, żeby nie zebrać fokusa od tych dwóch, od tych dwóch Yamato, a tam jeszcze z tyłu jest jeden pancernik. Oczywiście musimy jeszcze też na te dwa pływające dedeki uważać. Więc Tylko cztery pociski w celu. Jakiś moduł żeśmy rozwalili. Że próbujemy, próbujemy dalej to Yamato, bo płynie ładnie burtą do nas. Jeszcze przyjął dosyć sporo torpedek. No i powinien w zasadzie teraz zejść. Jeszcze mała poprawka, precyzja. No niestety został na ogryzku. Tam już dedek, który też powinien za chwileczkę zejść i płyniemy sobie już do przodu, wchodzimy w kampa C. <clears throat> Ostrzelamy sobie to Yamato, które płynie do nas burtą. Już właśnie mniejsza odległość, to już trochę lepiej te pociski wchodzą, chociaż dużo, dużo e, weszło e, penetracji, czy nadpenetracji, to za połowę damage'u tylko i wyłącznie. Strzelimy w Iowa, ponieważ Yamato jest troszkę za blisko i większość pocisków rozbiłaby się na tej małej skałce. Iowa tylko dwa pociski, bardzo daleko nas była. Może nam się jeszcze uda dobić to Yamato. Ale w zasadzie bitwa już jest, już jest wygrana. Mamy wszystkie kapy, zostało im w zasadzie jeden okręt. Tak, mamy fraga, konfederat. No i płyniemy, spróbujemy jeszcze trafić tą Iowę, troszeczkę, troszeczkę damage'u podbić. Bo mamy nie za wiele, sześćdziesiąt siedem tysięcy. Nie jest jakiś duży wynik jak na pancernik. Więc Iowa burtą, też użyjemy precyzji.
Że muszę już iść.
W Iowa bardzo ładnie wchodzi. Jak trafimy gdzieś tam w okolice pierwszej, drugiej wieży, bardzo często wchodzi cytadela. Więc staramy się właśnie w to miejsce trafić. Ogólnie amerykańskie okręty dosyć, dosyć mocno zbierają gdzieś w okolicach tej drugiej wieży. No i może nam się uda jeszcze jedną salwę w nią oddać i ją dobić. Chociaż ma dwa pożarki. No tak, tylko asysta. No i trzecia bitwa. Już tu spłyniemy troszeczkę do środka, będziemy starać się bronić tej bazy. Są trzy dedeki po przeciwnej stronie. Mam nadzieję, że lotniarz będzie je spotował. Gdzieś tam uda się je, uda się je gdzieś szybko przetrzepać, żeby nas nie opłynęły na plecy, nie weszły nam na bazę i, i nie przytorpiły nas gdzieś tam od drugiej strony.
Rzadziej tu dedeki pływają w środku między tymi skałkami, tam jest troszkę mało miejsca. Zazwyczaj właśnie jak jakieś szimki są, to, to raczej starają się gdzieś tam bokami opływać. No tu pięknie widać, jak pelotka zaczyna pracować na tym okręcie, jest naprawdę bardzo przyzwoita. Samolociki dosyć szybko spadają.
Co za poranek. Odpakowałam, spaliłem kuchnię i zalał ją sokiem. Ale przygotowałem śniadanie.
Na razie nie wypłyniemy dalej, żeby gdzieś tam nas nie sfokusowali z tych pancerników. No widać, że oni będą szli bardziej lewą stroną, więc spróbujemy tam podpłynąć i troszeczkę, troszeczkę obronić tą stronę.
W szklance może być
<clears throat> Dedek, którego na razie nie będziemy bić, spróbujemy trafić Hindenburga. Zresztą on też tam jest dosyć daleko. Gdzieś jak się wykręci, to ta salwa może w niego nie wejść, ale coś tam trafiliśmy. <clears throat> Więc spróbujemy go trafić jeszcze raz. No już, już poszedł w nas fokus. Gdzieś tam chyba od dwóch pancerników. Więc trzeba się troszeczkę wycofać, powoli do nich zacząć kątować. Także jeszcze raz trafimy Hindenburga. Ta Shima, która jest blisko nas, będzie nam tu bardzo przeszkadzać. Przydałoby się, żeby nasz krążek się nią zajął. My tylko będziemy tracić czas, tak naprawdę, żeby czas i salwy, żeby, żeby ją zatopić.
To go ucieszy. Jak najszybciej.
Troszkę dziwne, że nie puściła w nas torped, nie wiem, może wcześniej się wytropiła.
Lawirowania.
Że lotniarz nas nie odpuszcza, cały czas na nas lata. Oczywiście wpakuje nam pożarki, tu może jeszcze torpedki, ale chyba, chyba nas gaśnica uratuje i nie dostaniemy zalanka. Tak, dokładnie, bardzo, bardzo dużo tych samolotów spada. Tu jeszcze Yamato nam troszkę pomaga swoją pelotką, więc naprawdę fajny wynik jesteśmy w stanie zrobić, jeśli chodzi o samoloty.
Mylą się.
No musimy cały czas uważać na tą Shimę, bardzo nas tu blokuje, więc nie możemy za bardzo płynąć w tamtą stronę. Spróbujemy się jej pozbyć.
Wzięła K G B, musiała uciekać.
No niestety żeśmy spudłowali.
Spalony Uciekała przed parasolami Estebana. Czuję, że jest
O, tu pięknie Wenecja w końcu zrobiła to, co powinna, czyli skasowała tego dedeka. Mamy tu otwartą lewą stronę, więc możemy troszeczkę podpłynąć do przodu.
Większość agencji doszła do wniosku, że likwidacja własnych pracowników szkodzi interesom. Ludzie stają się nielojalni i nerwowi.
Spróbujmy dalej tego Hindenburga. Tak płynie burtą do nas.
Głosy.
A nie.
Jeśli chcesz wyeliminować
Jednak Montana jest trochę, trochę korzystniej ustawiona, chyba stoi nawet w miejscu.
i wszyscy korzystają z usług jednej firmy.
Tam już lotniarz też na nią poleciał, więc myślę, że teraz sfokusujemy tą Montanę, spróbujemy ją tutaj zatopić.
To mi wystarczy, by umieścić ich Na czarnej liście, ale F B I otrzymuje większych
No i całkiem ładnie te pociski się od nas odbiły.
Zazwyczaj działają za granicą, ale ich
Część nie trafiła, więc ten okręt właśnie skontowany jest w stanie dosyć fajnie, dosyć fajnie się obronić przed tymi e, salwami.
Major, i Shimei Wen.
siedem pocisków, dwa niecelne, jakaś cytadelka wpadła.
Zdaniem Remingtona zostali zamordowani przez firmę Parasol
Montana nam wyjdzie zza tej skałki, więc spróbujemy jeszcze poprawić. Może jakaś fajna, fajna salwa mocna wejdzie. <clears throat>
C I A jest w to zamieszane.
Tam dedek koło naszej bazy, ale to sobie powinni z nim poradzić, więc my sobie tu spokojnie na razie będziemy puszować. Naróbmy trochę tego damage'u, bo słabo to wygląda. czterdzieści tysięcy to nie jest jakoś dużo.
Porozmawiam z kolegą z
Tu jeszcze mamy tam z tyłu drugą Montanę. <clears throat>
Przedstawiłem go pierwszej żonie.
Tak więc też nie, nie poszalejemy, trzeba będzie troszeczkę odbić. Jakoś się dobrze do nich skontować, żebyśmy za dużego damage'a nie przyjmowali. Zresztą widać, że już mamy połowę okrętu skasowaną. Zaraz się naprawimy, ale to i tak nie jest zbyt komfortowa sytuacja, jak dwa pancerniki do nas biją i jeszcze lotniarz nad nami lata.
Bez komentarza.
Więc może ta Montana zaraz zejdzie. No tu dosyć, dosyć niecelna salwa przeciwników. Tak pięknie Montana zeszła, dostała dosyć mocny fokus. No i teraz możemy spokojnie się zacząć odkręcać i, i tłuc sobie w tą drugą Montanę.
Firma działa.
Też troszeczkę, troszeczkę zwolnimy zaraz, żeby nasze okręty podpłynęły, bo jesteśmy dosyć mocno obici. Jeszcze mamy tego Hindenburga z góry. Więc tutaj już postaramy się powoli jakoś dobrze kątować. Może jeszcze tego Hindenburga spróbujemy przycelować. Ale dużym zagrożeniem dla nas jest w tym momencie ta Montana. Bardzo niecelna salwa Montany. Przestrzelił nas. Już powoli nasze okręty zaczynają też puszować, więc przy, troszeczkę zwolnimy, spróbujemy wycofać do tyłu, żeby zasłonił nas inny okręt. <clears throat>
Dziś ma padać.
Też bardzo niecelna salwa Montany. Więc wycofamy się, żeby zasłonił nas tutaj Yamato. Troszeczkę dziobem do tej Montany i spróbujemy jeszcze przycelować Hindenburga.
To zły pomysł. Gorszy od zabójstwa Amerykanina.
Już naprawdę mało życia mamy, jakaś jedna porządna salwa i będzie po nas. Tam Hindenburg zebrał dosyć mocno. No i teraz Yamato nas ładnie zasłonił od Montany. W zasadzie jeśli nikt od nas już nie zginie, to bitwa będzie wygrana.
Doszło do nieporozumienia.
No i Battlestar. No i to wszystko. Tyle w tym materiale. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę, dajcie suba. No i trzymajcie się do następnego.